Mamy rok tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty, lato. Mała miejscowość na Podlasiu, Grodzisk. To takie okolice Bielsk Podlaski, Siemiatycze, Brańsk, Ciechanowiec. Tam około tysiąca mieszkańców. W tamtych czasach budynki głównie kryte słomą. Armia sowiecka przesuwa się na zachód. Niemcy się wycofali. Rozbiła się w Grodzisku, zrobiła sobie odpoczynek, postój. Tacy byli już pewni siebie, spokojni, nie, nie obawiali się Niemców, bo Niemcy się wycofali. Więc opowiadała mi to, to, tą historię akurat taka pani Regina, która tu mieszkała na brzegu tego Grodziska. Była kilkunastoletnią kobietą, dziewczyną wtedy. Więc mówi, nie, Sowieci spokojnie roz tego, rozłożyli obóz, mówi, pozdejmowali buty, suszyli onuce, niczego nie spodziewając się. I nagle z tego lasu silny ostrzał artyleryjski. No to pierwsze trzy domy od razu zaczęły płonąć, bo domy stodoły od razu zaczęły się palić. Sowieci uciekają, wszyscy mieszkańcy Grodziska szybko uciekają w pole. Widocznie był to już sierpień, zboże było skoszone, bo opowiadała, że w kartoflach. Leżeliśmy w kartoflach, uciekliśmy w kartoflach, w kartoflach, a może dlatego, że w kartoflach są rządki i łatwiej się skryć przed pociskami niż na płaskiej powierzchni. Mówi, leżeliśmy w kartoflach. Silny ostrzał artyleryjski, Sowieci uciekają w kierunku Mierzynówka, Aleksandrowo, Biszewo. Niemcy wkraczają do Grodziska. W ty, ale w tym czasie, jak właśnie ten silny ostrzał artyleryjski trwa, budynki płoną, wszystkie skryte słomą praktycznie płoną, ponieważ Te płonący budynek kryty słomą, odrywają się pęczki tej, tej słomy płonące, lecą w górę, spadają na inne dachy, one płoną. No i taka ta pierwsza historia, yy, którą bardzo utkwiła w pamięci jej, zresztą i mi, jak, jak mi to opowiedziała, to fakt, że jeden z pocisków trafił właśnie matka z dwójką małych dzieci, skryła się w tych kartoflach, pocisk rozerwał jedno dziecko, takie małe kilkuletnie dziecko rozerwał. No to no, przeżycie niesamowite i dla tych, którzy to widzieli, a zwłaszcza dla matki, mówi, ona pozbierała te dziecko, mówi, zdjęła sukienkę z siebie, zawinęła to dziecko w sukienkę i nie, nie bacząc na ostrzał, spokojnie poszła, spokojnie poszła, jak, że tak powiem, jak, jak zaczarowana na cmentarz. Poniosła te zwłoki na cmentarz, który jest za Grodziskiem z drugiej strony, pod Mierzynówką. Już wtedy jej nic się nie stało. Po prostu chyba było jej wszystko jedno. Przeżycie musiała, przeżyć to musiała strasznie, ponieważ ja pamiętam, jeszcze będąc y, trochę młodszy, jeszcze, że tak powiem, dwadzieścia lat temu, pamiętam, że ona non-stop do końca życia chodziła na cmentarz i z powrotem. Na starość, jak już była tak naprawdę na emeryturze, no to ona nic nie robiła, tylko non-stop chodziła na cmentarz i z powrotem do tego dziecka, które zaniosła. Takie to było przeżycie dla niej. No ale natomiast, mówię, Sowieci się wycofali, Biszewo, Aleksandrowo, wezwali tam, zatrzymali się, rozbili tam, znaczy wezwali posiłki. Wezwali posiłki, Niemcy wkroczyli do Grodziska. Jeden właśnie z obserwatorów wszedł na wieżę cerkiewną. Tam wysoko jest jakieś tam okienko i obserwo- obserwował y, przez lornetkę, gdzie są Sowieci. Natomiast Sowiet w Biszewie na domu Wojtka, to opowiadał mi Wojtek, bo jego ojciec to pamięta, na domu w Biszewie też z lornetką obserwował Grodzisk i zauważył tego Niemca na, na cerkwi. I tak kierował ogniem, że pocisk artyleryjski, chociaż to jest pięć kilometrów, pocisk artyleryjski, wiesz, strzelali dużo, więc połowę zniszczeń zrobili Niemcy, atakując Grodzisk, a drugą połowę reszta budynków spłonęła, jak Ruscy strzelali, już do Niemców. I mówię, praktycznie wszystkie kryte słomą spłonęły, zostały trzy na tej ulicy, teraz obecnie wiejskiej, zostały tylko trzy budynki, które były kryte blachą. No więc i tak kierował ogniem, że trafił w tą czubek cerkwi i zabili tego Niemca.
No, tą historię też zapamiętałem szczególnie, bo to opowiadał Wojtka ojciec właśnie, że ten Niemiec za parkanem przy cerkwi leżał bardzo długo i nikt nie chciał go pochować. Dotąd aż, aż ześmiarł. Nie wiem jak w końcu kto i gdzie, kiedy go pochował. Natomiast zabitych Niemców było kilkunastu. Pochowali ich w centrum Grodziska. Tam jest takie małe rondko obecnie. To w tym miejscu, gdzie te rondko. Pochowano ich. Nie wiem, na pewno pochowali chłopi, mieszkańcy na rozkaz, ale nie wiem, czy na rozkaz Niemców, czy w pierwszej tej fazie bitwy, czy na rozkaz Sowietów później, jak, jak wkroczyli z powrotem. No w każdym razie zakopano ich i dopiero jak Armia Radziecka wracała z powrotem, czyli tam po kilku miesiącach odkopano ich i zawieziono na cmentarz do Bielska Podlaskiego. Tam do dzisiaj jest cmentarz żołnie- żołnierzy radzieckich, dość duży. No i też Sławka ojciec opowiadał, że jak ich odkopali i ładowali na furmanki, to był taki smród, że nie do opowiedzenia, a ładowali ich widłami, bo to już się rozpadało. Były takie yy, mocno, mocno już zgnite zwłoki. No jeszcze z tej pierwszej akcji taką bardzo yy, no, tragiczną opowieść znam od Sławka, bo u Sławka wszystkie budynki się spaliły. Sławek to ten, u którego nagrywamy te traktory. Spaliły się, płonęły wszystkie budynki, ojciec z koniem uciekł, żeby uratować konia, bo koń był bardzo wartościowy. Uciekł na, na kolonię. Tutaj na kolonii stoją takie budynki. Nie wiem, jak to było wtedy, w każdym razie schował tego konia do stodoły tam, ale mówi, nale, naleciał niemiecki samolot, bo to był początek bitwy. Mówi, i posłał serię zapalającą na tą y, stodołę i ten koń zginął, albo spłonął, albo zginął, konia też stracił. Sławka rodzice stracili wszystko. Sowieci zdobyli z powrotem, wkroczyli z powrotem do Grodziska, ale nie tak od razu. Z tamtej strony od wschodu, bo wezwali posiłki i zaatakowali z tamtej strony od wschodu. I tutaj, na tej łące, gdzie są te białe kulki z sianokiszonką, tutaj yy, Niemcy stracili dwa czołgi. Zostały zniszczone, no trafione dwa czołgi. Niektórzy mówią czołgi, niektórzy czołgi, bojowy wóz piechoty, coś takiego. Jeden na pewno to był Panzerwagen cztery, dlatego że akurat zaprzyjaźniony rolnik wyorał takie kółko metalowe, mam je na zdjęciu i dopasowaliśmy akurat do, do tego czołgu. Na, także to na sto procent był czwórka była. Drugi element to o, drugi dowód na to, że te czołgi zostały zniszczone, To z Mierznówki kolega przywiózł mi kiedyś w latach dziewięćdziesiątych taką płytę, grubą płytę metalową. Ja wtedy prowadziłem autozłom, żeby mu wyciąć kółko. No i ta płyta miała niemieckie napisy i była bardzo gruba, więc tak wy, wywnioskowaliśmy, że na pewno to z czołgu albo z tego wozu bojowego. E, trzeci taki dowód na to, że te były pojazdy rozbite tutaj, to, to już ty pamiętasz, w Sypniach kupiłem kiedyś koło, takie metalowe koło, które wystawiliśmy w internecie i sprzedaliśmy. I to było koło właśnie z jakiegoś wtedy, jak, wtedy to pamiętałem z jakiego, jakiś taki bojowy, bojowy wóz piechoty, więc wnioskuję, że to był takie, takie coś, no niekoniecznie czołg. To te trzy przykłady świadczą o tym, że na pewno te czołgi tutaj w tym miejscu zostały trafione. Zresztą w takich lepszych czasach, kiedy jeszcze można było z wykrywaczem chodzić, to akurat tam moi znajomi chodzili po tym polu i rzeczywiście było dużo łusek, tam zamek od karabinu znaleźli niemieckiego, takiego, taki odpowiednik yy, yy, sowieckiego S W T. Był samopowtarzalny. No oczywiście kupę rdzy tylko, nie jest to, nie jest to yy, nic, yy, co by się nadawało do użytku, ale co świadczy o tym, że Niemcy tu byli. Niemcy tu byli, byli yy, no coś, jeśli Niemcy mieli coś wartościowego, to właśnie ta pani Regina opowiadała, że Ruscy to od razu, bo oni leżeli w kartoflach, więc może tam troszeczkę coś widzieli, od czasu do czasu głowę podnieśli, że tych, ci Sowieci ich ograbili. Te, tych Niemców, którzy zginęli, mówi, to zegarki im od razu pozabierali i sobie pozapinali. To prawdopodobnie była dywizja S S Viking yy, yy, pancerna i taki właśnie kolega Krzysztof, yy, ten od Syrenki, mówił mi, że jest, yy, jest taka książka gdzieś, można ją znaleźć, yy, taki dziennik yy, tej dywizji, w którym jest yy, opisana ta bitwa yy, dokładnie. Więc ci, co się znają na historii, myślę, ja nie jestem historykiem, wiesz, że tak podobieństwo do, podobieństwo do tego pana, co opowiada historyczne programy, jest przypadkowe. Więc ja opowiadam tylko to, co usłyszałem od ludzi starszych. Być może niektóre opowieści są trochę, że tak powiem, mogą być troszeczkę nieprawdziwe albo troszeczkę mijające się z prawdą, ale ogólnie kontekst jest na pewno taki, bo są na to dowody.